Aloha dziewczyny, cześć, witajcie na Stosunkowo, jeśli się nie znamy, ja mam na imię Maxi, cześć. Dołączaj, dopisuj się, będzie mi bardzo, bardzo miło, jak zostaniesz ze mną i z resztą fantastycznych kobiet na dłużej. Dziewczyny, dzisiaj najpotężniejsza manifestacja. Powiem Wam o moich najnowszych odkryciach i moim nowym sposobie na to, żeby dostawać wszystko, co chcemy. Dlaczego manifestacja działa? Słuchajcie, manifestacja jest jedną z tych metod, które ustawiają w jednym rzędzie nasz umysł, nasze ciało, nasze działania z tym, co tak naprawdę chcemy osiągnąć. Czyli tutaj nie ma dysonansu między tym, co świadomie chcemy, a co mówi podświadomość, czyli nie jesteś wystarczająco dobra, nie poradzisz sobie. Kiedy my manifestujemy, to nagle nabieramy wiary w to, że naprawdę otrzymamy. Więc wszystko tak naprawdę działa spójnie. Manifestacja po prostu omija te wszystkie blokady z dzisiaj, które stoją na drodze osiągnięcia tego, co chcesz osiągnąć jutro. Czyli omijamy Twoje strachy, wątpliwości. Manifestacja to wszystko omija. I teraz sposób, który dzisiaj Ci przekażę, to jest sposób, w który ja bardzo mocno wierzę. To jest naprawdę mocarne, to wchodzi jeszcze głębiej do podświadomości niż to, o czym już Ci mówiłam. Przypominam, już jest jeden odcinek na temat manifestacji. I ten odcinek też jest bardzo ważny, bo w manifestacji głównie chodzi o to, żeby poczuć. Pamiętajcie, tylko przypominam. Oczywiście zapraszam do tamtego odcinka również. Chodzi mi o to, żebyś to, co dzisiaj powiem, robiła przez 30 dni, a potem możesz mi napisać: Boże, to jest niesamowite, Maxi, to zadziałało. Zresztą mam od Was feedback i mówicie mi same, słuchajcie, to jest w ogóle, to jest jakiś sztos. Niesamowite. Ja wczoraj, nie, przedwczoraj tworzyłam sobie nowy film, o którym Wam zaraz powiem, spokojnie. Tworzyłam sobie ten film, słuchajcie, i ściągałam zdjęcie samochodu, którym chcę jeździć w przyszłości. 2 dni temu. Wczoraj dostaję informację, że mój partner kupił samochód tej samej marki. Wysyła mi i mi mówi: słuchaj, to jest nasze nowe dziecko. Pozdrawiam, tak w ogóle, by the way, dostałam ostatnio nowy komentarz, że jak to jest, że te wszystkie singielki tak tutaj nas pouczają. No już nie singielka, no już nie singielka, ale nawet gdybym była singielką. Słuchajcie dziewczyny, nie słuchajcie tego wszystkiego, bo tak naprawdę tylko wy wiecie, na jakich mężczyzn po prostu trafiacie. I prawda jest taka, że nie mamy nad tym do końca kontroli, kiedy poznamy partnera z naszych marzeń, więc na spokojnie. Czasami trzeba pójść na 20-30 randek, żeby poznać tego jednego, o którego nam chodzi. Więc to wszystko Na bok, ale chciałam tylko wyklaryfikować ten komentarz. Pozdrawiam Cię serdecznie, dziękuję za komentarz. Słuchajcie, wszystkie komentarze, naprawdę I love you. W pierwszym sposobie, który Ci dałam na manifestację, chodziło o wizualizację. I wizualizacja dalej jest przepotężnym narzędziem. Jest fantastyczna, ale zwiększymy jej moc. Czyli napiszemy na kartce. Wiecie, no ja, kartka, długopis to jest u mnie zawsze ta sama receptura. 70% więcej wiedzy Ci zostanie, jak zapiszesz. Dlatego też mówię w Złej Dziewczynie. Notatki, notatki. Miesiąc. Też się pytacie, dlaczego tylko miesiąc. Dlatego, że jest motywacja inna, jak ja mam dostęp do kursu przez miesiąc. Ile kursów, do których masz dostęp dożywotni, po prostu ląduje na półce. I tutaj musisz zrobić notatki. Ja Ci gwarantuję, że coś wyniesiesz z tego kursu. Gwarantuję Ci. W dzisiejszej manifestacji będziemy zapisywać życie marzeń, jakbyś już tam była. Bardzo sensorycznie, bardzo szczegółowo, ze wszystkim, słuchaj, ze wszystkim. Ja jak zapisuję to, to jest naprawdę, zróbcie sobie wieczór, bo to naprawdę jak się rozpiszecie i miejcie dużo papieru, żeby nie zabrakło. Naprawdę jestem w domku. Gdzie jest ten domek? Nad morzem. Wstaję rano, białe ściany, piękne kwiaty, budzi mnie świeże powietrze, bryza morska, wychodzę na piękny, duży balkon, jestem w białym, wyszywanym szlafroku, piję herbatę jaśminową zieloną, patrząc na fale, czuję bryzę, mój mężczyzna podchodzi i przytula mnie od tyłu i mówi mi dzień dobry, kochanie. Widzę na ogrodzie mojego psa, który macha do mnie ogonem, czuję się szczęśliwa. Przechodzę do kuchni i tak dalej, i tak dalej. Wszystko z najdrobniejszymi szczegółami. Możesz tam opisać to, jak wygląda Twój partner. Słuchaj, jak Ty piszesz, to to wchodzi w Ciebie głębiej, bo Ty też widzisz oczyma tą historię i przelatujesz po niej w miarę zapisywania, to wchodzi głębiej do podświadomości. To wchodzi w nas głębiej, dlatego to ma dużo większą moc. Słuchaj, Twój umysł nie jest aż taki cwany i on nie do końca rozróżnia, co jest wizualizacją, a co jest realiami. Więc kiedy Twój umysł jakby czyta historię na Twój temat, która dzieje się tu i teraz, to on przyjmuje to, że to jest. I Twoje ciało z podświadomości już dąży do tego, żeby ten cel, który masz, się po prostu zrealizował. To jest tak, jakbyś się naprogramowała, zaprogramowała, żeby osiągnąć dokładnie ten cel. Manifestacja jest dla wszystkich. Czy jesteś na dnie w swoim odczuciu? Czy jesteś bez kasy, bez perspektyw, czy jest Ci smutno, czy jakiekolwiek masz emocje, czy jesteś na zakręcie życiowym, to jest to. I naprawdę każdy Może. Każdy może. Nie zadawaj pytania jak, nie zadawaj pytania dlaczego. To działa. Krótko. Robisz to i czekasz na efekty. Ja mam tak dużo historii waszych, o których mi opowiadacie. Maxi, chciałam rozwinąć biznes, nie widziałam szans, nie wiedziałam jak. Nie wiedziałam. Ale zapisałam, wymyśliłam, zwizualizowałam i bum, poznaję człowieka. I ten człowiek nagle mówi, że chce zainwestować w mój pomysł. Wow. To się zdarzyło na przestrzeni miesiąca. Inna historia, poznałam tego mężczyznę. Jest tak dobrze, że nie wierzę w to, że jest tak dobrze. Szczypię się i czekam na moment, żeby było źle, ale jest coraz lepiej. Więc dziewczyny, dajcie sobie szansę, spróbujcie. Tak jak mówię, nieważne gdzie jesteś, nieważne co chcesz. Cokolwiek chcesz, możesz mieć absolutnie wszystko. Nikt nie patrzy, pisz co chcesz. Sky is the limit. To jest Twoja historia, tylko pamiętaj, że piszesz ją w teraźniejszości. Jestem, czuję, mam na sobie, patrzę na teraźniejszość. To jest pierwsza część mojej receptury. Robisz to, czytasz to i bam, mamy. Teraz przez 30 dni chcę, żebyś również znalazła czas każdego wieczoru na to, żeby obejrzeć film. Ten film, który tworzyłam, o którym Wam powiedziałam na początku filmu. Tego filmu, odcinka. Najpierw ściągasz sobie, może być z Google'a, może być z Pinteresta, może być z Canvy, jest tych programów mnóstwo. Zdjęcia tego, o czym marzysz, czyli Twoje życie wyśnione. Mogą być tam włosy, jakie byś chciała mieć, może być tam kupa kasy, może być samochód marzeń, mężczyzna marzeń, może być biała suknia ślubna, może być ognisko z dziećmi, pies, widoki, mieszkanie, dom, cokolwiek, kariera, cokolwiek chcesz na zdjęciu albo na krótkich filmach, bo to też mogą być takie krótkie filmy. Następnie tworzysz ten film w jakiejś aplikacji do tworzenia filmu. Może być to nawet, możecie wykorzystać sobie Instagrama, gdzie tworzycie rolkę i po prostu zapisujecie ją na swoim telefonie. Może to być VideoShop, może to być właśnie Canva. To są takie programy, które darmowo skleją Wam ten film w całość. Możecie podłożyć w tle muzykę i możecie też nagrać swój głos, który opowiada tą historię. Mam takie piękne włosy, czuję się fantastycznie w moim ciele. Stać mnie na wszystko, na co chcę, żeby mnie było stać. Nie muszę się zastanawiać przed jakimkolwiek zakupem. Mój mężczyzna jest niezawodny, czuję się bezpieczna, mamy przepiękny dom, psa, owocowy w ogóle sad. Wszystko, co chcesz. Nie ma limitu. Ten film powinien trwać od minuty do 3 i może to być film, od którego zaczynasz dzień albo którym kończysz dzień. Proszę Was, żebyście pamiętały, to są te momenty, Gdzie nasz mózg z rana zasysa jak gąbka, a wieczorem to jest ostatnia rzecz, o której myślimy, kiedy rozpoczynamy ten etap segregowania wszystkiego w głowie na noc. Więc polecam Wam, zróbcie taki film, zróbcie sobie frajdę i oglądajcie ten film przez 30 dni każdego wieczoru. I krok numer 3, który też jest okrutnie, okrutnie ważny. Pomóż swojej manifestacji. Uniwers pomaga tym, którzy pomagają sobie, którzy robią pierwszy krok. Jeżeli chcesz być modelką, no to zadbaj o ciało, zadbaj o skórę, pójdź na siłownię, powysyłaj zdjęcia do agencji. Rozumiesz? Musisz zrobić pierwszy krok. Jakieś wykazać działanie w tym kierunku. Zapisać się na jakieś zajęcia. Pamiętaj również, jako dodatkowa wskazówka, że czasami manifestacja czeka na realizację, bo nie możesz odpuścić czegoś. Czeka na realizację, aż zrobisz progres. Aż sama zdecydujesz, jestem w towarzystwie, które mi nie służy, które blokuje poniekąd mój rozwój, więc odpuszczę to towarzystwo. I nagle zobaczysz, że manifestacja w pełnej okazałości, bum, w Twoim życiu się pojawi. I czasami dziewczyny naprawdę bardzo się boimy puścić pewnych ludzi, pewnych okoliczności, pracy. To się wiąże z ryzykiem. Ale naprawdę powiem Wam, że jak na to patrzę, to czasami to wygląda trochę tak, jakby wszechświat czekał na tą Twoją decyzję, żebyś sama podjęła najlepszą dla siebie decyzję i Ty prawdopodobnie wiesz, jaka to jest decyzja, bo to czujesz. My to czujemy, że powinnyśmy coś zrobić i z niewiadomych względów, ze strachu, z wiadomych względów. Strachu przed tym nowym, niewiadomą, boimy się odpuścić coś, co nam nie służy. Jeżeli coś Ci nie służy, wiesz, co robić. Manifestacja czasami czeka na ten moment, kiedy Ty się odważysz, żeby zawalczyć o siebie. Macie 3 kroki, piszemy historię, tworzymy film, oglądamy go przez 30 dni i dziewczyny, odpuszczamy to, co trzeba odpuścić. I robimy pierwszy krok. Formuła bardzo prosta, naprawdę przepotężna, bardzo wchodzi w podświadomość i nas programuje na wszystko, o czym marzymy. Więc nie pytajcie jak, dlaczego, po prostu zróbcie to. Trzymam za Was kciuki, pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam Was na kurs Zła Dziewczyna. Zwróćcie tylko uwagę, który kurs wybieracie, bo są dwa. W drugim kursie, czyli Zła Dziewczyna, drugi od góry, dostajecie reset gratis. Także polecam Wam serdecznie. Konsultacje, wszystkie informacje w skrzynce pod spodem. Dziewczyny, całuję Was, zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia. Mua!